Rozumiesz? Bo jest napisane, nie bój się i nie lękaj. Setki razy jest w Biblii napisane, nie bój się, nie lękaj. A więc są wizje wewnętrzne. I wizje wewnętrzne jest to coś, przez co mówi Bóg. Nie szukajmy tego, to nas znajdzie. Są bardzo rzadkie wizje zewnętrzne. Takie, że widzisz, możesz z Bogiem rozmawiać, może ci się Jezus objawić. Rozumiesz? Nie szukaj tego, to cię znajdzie. Są wizytacje aniołów. Mówi Bóg przez aniołów. Czasami ludzie się cieszą. Bóg anioła posłał do mnie. Ja mówię, to żaden zaszczyt. To hańba. To znaczy, że jesteś tak przytępiony duchowo, że trzeba ci anioła posłać. To, że aniołowie przychodzą do nas z informacją od Boga, jest sygnałem, że nie słuchamy wewnętrznego przekonania w duchu. Zgadza się? Inaczej, gdybyśmy słuchali, to Bóg nie musiałby posyłać aniołów swoich. W Starym Testamencie Bóg ustawicznie musiał posyłać aniołów swoich. Zgadza się? Ale w Nowym Testamencie to widzimy tylko kilka przypadków w ogóle jakiejś ingerencji anielskiej. I to są sytuacje kryzysowe. Rozumiesz? Kryzysowe. Statek się topi z Pawłem. Ty, Paweł w ogóle nie chcą, Pawła nie chce nikt słuchać, tak?
Mhm.
Statek się topi, Bóg posyła anioła. Czemu? Paweł jest w kryzysie. W kryzysie jest Paweł. Rozumiecie? Niektórzy myślą, że Paweł to był w takim dobrym... Bo, bo on sobie tam spał. Ja, ja jak jest kryzys w moim życiu, też sobie mogę spać. Ja nie mam na przykład tak, że nie mogę spać i nie mogę jeść. Ja mogę jeść i mogę spać. A kryzys jest kryzysem. Akurat ja nie reaguję negatywnie na kryzys w ten sposób. Paweł nie reagował tak na kryzys, ale Paweł miał kryzys. Mówi, kurczę, no mówi, ojej, no statek się topi, nikt mnie nie chce słuchać, do Rzymu płynę, miałem dopłynąć, nie dopłynę, wiesz o co chodzi? Czy to z Boga, czy nie z Boga, to Bóg anioła do niego, tak? A więc anioł przychodzi kiedy? Anioł przychodzi wtedy, kiedy musi. Nie szukajmy wizyt aniołów. Jak Mahomet szukał wizyt aniołów, to wiecie, co się stało.
No właśnie.
Przyszedł do niego diabeł, przebrał się za Gabriela i mówi do niego, jestem Archanioł Gabriel, ja ci powiem parę spraw. Tak mu powiedział, rozumiesz? Że chłopaki do tej pory się bombami obładowują i wysadzają yy, yy, różne budynki na całym świecie. Rozumiesz, o co chodzi? Taka wizytacja anielska, zobacz. Jedna wizytacja anielska. Jeżeli będzie potrzeba, aniołowie cię znajdą. Ja miałem w swoim życiu dwie ingerencje aniołów, które, które, które byłem, których byłem świadomy. Nie wiem ile było, których nie byłem świadomy. Ale dwie, które byłem świadomy. Obydwie to były ingerencje ratowania albo życia mojego, albo życia czyjegoś. Kiedy mieliśmy wypadek samochodowy, anioł trzymał mnie za ramię.
Byłem wspawany w fotel. Miałem odciśnięte pięć palców, cztery z przodu, jeden z tyłu. Miałem odciśniętą dłoń na, rę- na, na, na ramieniu. Byłem wbity w fotel. A nade mną nie był wygięty dach nawet. Miałem ingerencję anielską. Kiedyś, kiedy w pracy bym pozabijał takimi koszami, które na wózku widłowym podnosiłem do góry, trzy kosze po dziewięćdziesiąt kilogramów. Podnosiłem je i zapomniałem, widły były w ten sposób ustawione. Zapomniałem widł, widły wziąć na siebie. I, w ty, i podnosiłem tutaj, i tutaj szły kobiety na rampie i podnosiłem e, te rzeczy i podniosłem i patrzę, a one lecą na te kobiety, te kosze. Ja mówię, Jezu! Patrzę, one tak ustały. A ja mówię, o Boże. Trzy kosze ustawione jeden na drugim, nie połączone ze sobą niczym, stoją czterdzieści pięć stopni, wiesz. A ja sobie myślę, Matrix. Patrzę, ty, wracają do pionu. Ja widziałem, że to anioł zrobił. Rozumiesz, miałem, miałem tylko dwie w życiu takie ingerencje. A więc ja, ja nie szukam ingerencji anielskiej. Wiem, że wielokrotnie, tak jak dzisiaj na spotkanie przychodzą aniołowie, czujecie, że zmienia się atmosfera, czujesz to w duchu. Czujesz to w duchu. Raptem atmosfera zaczyna być lekka. Ja zauważyłem, że kiedy przychodzą Boży aniołowie w dużej ilości na jakieś spotkanie, tak, staje się lekka atmosfera. Tak jakby było coś lekkiego w powietrzu. Raptem jest tak... Uff, przed chwilą jeszcze byłeś w innym stanie pewnym. Byłeś w takim stanie, uwielbiałeś Boga, wiedziałeś, że jest Bóg cały czas, ale tu raptem stało się coś lekkiego, takiego, takie coś jest lekkie. I to jest taki, taki moment jakiegoś wytchnienia, tak? Przychodzą byty anielskie wtedy. Ludzie, którzy mają widzenia duchowe, czasami widzą, że one tańczą. Rozumiesz? One zwalniają i zaczynają tańczyć. Po prostu. Są ludzie na przykład, którzy jak poddają się tej inspiracji, potrafią z nimi malować. Rozumiesz? Powstają duchowe obrazy. Duchowe obrazy. Malują razem z aniołami. Ktoś, kto nie umie malować, raptem obraz maluje z aniołem. Człowieku tańczy z nimi, maluje obraz, rozumiesz? Namaluje coś, to mówi, malujesz? On mówi, nie, nie maluję. Skąd to namaluję? Nie wiem, jak to namalowałem. A potem komuś podarowuje taki obraz, ten obraz wisi u kogoś w domu i to nie jest obraz jakiś biblijny, tylko jest kwiat na przykład namalowany. Tak? I moce demoniczne z domów zaczynają wychodzić. Rozumiesz? Namaszczenie świętego. Działanie aniołów jest różne, przeróżne. Ale anioł przez Boga jest wysyłany z informacją wtedy, kiedy ty nie słuchasz, rozumiesz?
Co to jest?
W swoim duchu. Czyli jesteś otępiały duchowo. A więc jak anioł do ciebie przyjdzie i powie do ciebie, Krysia, czy tam Zdzisiu, wiesz o co chodzi? To powiesz, oho, ho, ja muszę wracać do relacji z Bogiem, anioła widziałem. Muszę szukać Pana, żeby się wyostrzyć duchowo.
Proroczy przekaz. Bóg mówi przez proroków. Amen? Przez prorocze przekazy. Ale wszystko te rzeczy, pamiętajcie, to jest mały element. Bo ja wam na początku powiedziałem, dziewięćdziesiąt procent to jest wewnętrzne przekonanie. A więc te wszystkie inne rzeczy, one się mieszczą w tych dziesięciu procentach. Mówię wam o tym, żebyście wiedzieli. Zobaczcie. Proroczy przekaz. Ja miałem w swoim życiu może dwa, może trzy prawdziwe proroctwa. Reszta proroctw to były proroctwa nieprawdziwe. One pochodziły albo z duszy, albo z mocy demonicznej. Rozumiesz? Po prostu. Taka prawda, no. Dużo ludzi prorokowało i dalej chce prorokować do naszego życia i prorokują. Ja nie przeszkadzam, nie? Mnie to nie przeszkadza, absolutnie. Tylko one przychodzą, te proroctwa, rozumiesz? I to nie to, że ja odrzucam, ja ich wcale nie odrzucam. Ja po prostu widzę, one się nie wydarzają. A współpracuję, chciałem powiedzieć, zaznaczam. Współpracuję z Bogiem. Tylko z tego nic nie ma. Kenneth Hagin, często się na niego powołuję, bo to ciekawa była postać. On jakby Bóg zaczął działać w takim czasie e, przebudzenia namiotowego w Stanach Zjednoczonych. I przychodzili do niego prorok po proroku i mówi: bracie, Pan mi powiedział, że będziesz miał największy namiot ewangelizacyjny, jaki jest. A Hagin mówi, a mnie Bóg w życiu nie powiedział, że będę miał namiot na jakikolwiek, nawet turystycznego nie miałem. A prorok za prorokiem przychodził. Pan mi powiedział. Hagin, a Hagin mówi, a mnie Pan powiedział, żebym w ogóle się nie interesował namiotem, że mam głosić, mówi, w salach. Wiesz, o co chodzi? A im Pan powiedział, o mnie prorokom tyle już Bóg powiedział w tym kraju, że mnie nie powiedział w ogóle. Wszystko wiedzą na mój temat. Wiesz. Tak, prorocy są dzisiaj, ale to nie są prorocy starotestamentowi. Rozumiesz? To są, wiesz co prorok może do ciebie tylko powiedzieć to, co już masz w duchu. Jak prorok do ciebie przychodzi i mówi coś innego niż masz w duchu, rozumiesz? To jest fałszywy prorok. To taka jest prawda. Jaki prorok przychodzi, jak ty nie masz czegoś w duchu i przychodzi do ciebie prorok i mówi, Pan mi powiedział, że powinieneś się zająć tym czy tym, a ty w ogóle za groma nie chcesz tych rzeczy robić, a ty chcesz inne robić. Pan mi powiedział. No trudno. Jak już powiedział, to powiedział. A ja dalej będę robił to, co ma, jakie mam wewnętrzne przekonanie. Dalej będę robił to, co mam w swoim duchu. Dalej będę robił, bo ja wiem, że to jest duchowe, to jest duchowe, to jest duchowe. Słuchajcie, ile ludzie prowadzi, próbowali nas wbić w różne schematy. Prorocy mówili, ja jestem przekonany od Pana, że masz tutaj ten kościół budować. Rozumiesz? A ja wiedziałem, że nawet tam palcem nie mam dotknąć, nie? Tu masz budować, tu, tu masz budować. Mówię, weź, mówię, kurczę, mówię, jakieś... To jak na czterdziestolatku, mówię, jacyś, mówię, no nie wiem, nie wyżyci czy jak?
Nie wyżyci jacyś. Ale Pan mówi przez proroków, pamiętaj. I szanuj proroków. Szanuj to. Szanuj urzędy. Oddawaj podwójną cześć urzędom. Ale nie daj się wkręcać w lewe urzędy, ok?
Dokładnie.
Nie daj się wkręcać w lewizny prorocze, bo cię wykorzystają, okłamią i złupią.
I złupią.
Didache. Zachęcam do kupienia sobie takiej książki. Didache. To jest taka książka opisująca dzieje pierwszego kościoła, która jest już po skończeniu kanonu biblijnego. Pierwsze życie wspólnot chrześcijańskich. I, pier- i apostołowie nauczali tak. Jeśli przyjdzie do twojego domu, bo tam w tamtym czasie chodziło dużo proroków i apostołów. W tamtym czasie tam, rozumiesz? A po apostoł i prorok to był dobry biznes. No bo tak, jak przychodził prorok albo apostoł do jakiejś wspólnoty, no to nic, ugościli go, on spędzał czas u nich, jadł u nich, spał u nich, wiesz, o co chodzi, głosił do nich, wiesz o co chodzi? A oni nauczali tak, jak przyjdzie do ciebie człowiek i powie, a wiesz, nie było telefonów komórkowych, faksów, maili, wiesz o co chodzi, bo rzecz się dzieje yy, tysiąc siedemset lat temu, tak? Więc nie ma nic, nie ma jak tam zadzwonić do braci z Koryntu, wiesz o co chodzi? Do starszego brata z Koryntu. Bo ten przychodzi i mówi, jestem, mówi prorokiem, tam z kościoła korynckiego, wiesz, wysłali mnie, halleluja, przyjmujemy się bracie, przyjmujemy proroka jako proroka, aby otrzymać zapłatę proroka. No on przychodził, a, a, a prawdziwi apostołowie pisali tak, jeżeli przyjdzie do ciebie brat i mówi, że jest apostołem lub prorokiem, jest u ciebie jeden dzień, to jest to apostoł lub prorok. Jak jest drugi dzień, jest to apostoł lub prorok. Jak jest trzeci dzień, jest to fałszywy prorok. Już przyszedł cię złupić. Bo nikt nie będzie w Duchu Świętym przebywał u ciebie dłużej niż dwa dni. Oni, ty, to jest czpień, rozumiesz, o co chodzi? Ale człowieku ostrze. Wiesz, ostrze. Ostrze. Paweł mówi, wiecie dlaczego zabiegają o was? Bo chcą was ogarnąć. Chcą was złupić. W liście do Galacjan była ekipa apostolsko-prorocza, która mówiła, że nie można wejść do nieba, jak się nie obrzeże i się nie będzie przestrzegało przykazań. A Paweł mówi, głupi Galacjanie! Tak do nich mówi, głupi Galacjanie! Czemu tak szybko daliście się omamić inną Ewangelią? Mówię, wiecie czemu o was zabiegają? Dla zysku. Dla zysku. I dzisiaj jest mnóstwo proroków, którzy będą ci prorokować wszystko. A im będzie to bardziej barwne, tym bardziej będziesz zakręcony jak byk na lodzie. Bracie, widzę nad tobą takie i takie rzeczy, jakie ja proroctw takich słyszałem, człowieku. A ja stoję, wiesz, i mówię, a ja w ogóle ty, a ja w ogóle wiem, co mam robić. Ja, wiesz, o co chodzi, wiem, co mam robić. Mam przekaz od Pana, ty. Je, tak, ja mówię, a ja, a ja rozmawiam z Bogiem wtedy, mówię, Boże, a Bóg mówi, z szacunku, Artur, wystój tutaj. Bo to starszy człowiek, wiesz. Mówię, dobrze, Panie. Patrzę, ręce na mnie kładzie, ręce. Hoba, labarasaj, ustanawiam, ustanawiam. Ja mówię, Dobrze, ustanawiaj. W ogóle wiesz, o co chodzi, a po mnie to jak woda po gęsi spływa, mnie to nic nie rusza, nic mnie to nie obchodzi. A że jestem kulturalny i grzeczny, owoc uprzejmości we mnie jest, więc stoję, kładą na mnie te ręce. Wiesz, o co chodzi, nie posyłają mnie, a ja wiem, gdzie mam iść. Wiem, skąd jestem. Wiem, kim jestem i wiem, dokąd idę. Dlaczego? Bo mam wewnętrzne przekonanie. dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ja, kochani, nie wstanę jutro rano i nie będę się zastanawiał, co ja mam robić, bo ja wiem, co mam robić. Okej? Ja wiem, co mam robić. Ja mówię, ja jestem Pawłowy, ja mam taką mentalność, że idę i czekam, aż mnie Bóg zatrzyma. Jest taki nurt, który, e, który mówi, aby iść, dopiero jak Pan będzie posyłał, tak? A ja do ciebie mówię tak, idź, jak nie będzie od Pana, to Pan cię zatrzyma. A więc proroczy przekaz. Nauczania lub poselstwa. Tutaj trzeba albo przy-, przykręcić klimatyzację, bo tu się robi strasznie gorąco, albo uchylić drzwi.
No właśnie, no.
Całkiem otworzyć drzwi, całkiem.
Albo ja otworzę okno. I to będzie najzdrowiej.
Okno otworzyć, tak, tak. I odsunąć firanki trochę.
O!
Coś się podkręciło samo.
No, jest ustawione na chłodzenie na szesnaście, a zaczęło grzać.
Ja zakręcę kaloryfer.
Może na trzydzieści sześć to nie?
Nie, spokojnie, to tak może sobie to się przewietrzy nam szybciutko.
Jest dobrze. O, już jest fajnie.
To się nam spoko teraz przewietrzy, tak nie będzie kłopotu. Nie, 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 nie.
Ja to w ogóle gorąco.
Piszczy i te piszczenie to jest od klimatyzacji, tam piszczało coś. A więc mamy proroczy przekaz. Tutaj jest książka Siedem kroków do osądzania proroctw. Kto jeszcze takiej książki nie ma, to albo sobie ją kupcie, albo ją sobie zamówcie. Siedem kroków do osądzania proroctw. To jest bardzo, bardzo ważna książka.
Nie ma.
Ona bardzo szybko eliminuje fałszywe ruchy prorocze, które są i wprowadza nas, i wprowadza nas w prorocze prawdy. Napisał ją prorok. Kenneth Hagin był prorokiem. Rozumiecie? Jest taki prorok dzisiaj, nazywa się Neo Leon. Możecie go znaleźć na portalu Niezatrzymywalna. Bardzo silny prorok. Zobaczcie, jak funkcjonują prawdziwi prorocy dzisiaj. Porównajcie usługę tego proroka z prorokami Neo Leon. Ciekawa, ciekawa del. Rozumiecie? Zobaczcie, jak wygląda prawdziwy nurt proroczy.
Tego?
Nie dajcie się wkręcać.
Cieniesz? Mm.
Ale Bóg mówi przez proroków.
A dlaczego?
Bóg mówi do nas przez nauczanie lub poselstwo.
A mama nie mała?
Musimy być posłuszni nauczaniom i poselstwom. Przyjmować je. Tak? I badać je.
Każde nauczanie lub poselstwo musi być chrystocentryką. Chrystus w centrum. Wszystko ma tą samą zasadę. Musi opierać się na zasadach Nowego Przymierza. Jak was będą chcieli nauczać albo uwalniać do was poselstwa na pułapie Starego Przymierza, nie przyjmujcie. Nie przyjmujcie. Słowa innych wierzących. Przez słowa innych wierzących mówi do ciebie Duch Święty. Wiesz, że tak jest. Oni nawet nie prorokują, oni nie mówią, tak powiedział Pan. Oni po prostu z tobą rozmawiają. Siedzisz przy kawie czy przy herbacie. Znacie to. I raptem słyszysz, powiedział coś do ciebie Bóg. Po prostu. I to jest często brat, który nie jest żadnym usługującym. Rozumiesz? To jest siostra, która nie jest żadną usługującą. Ona po prostu chodzi w Duchu Świętym. Amen? Bóg mówi do nas przez życie Izraela. Bardzo mało znana rzecz u ludzi. Słuchajcie. Ja nie jestem e, człowiekiem, który jest zwichnięty na pułapie żydowskim. Po prostu. Choć w domu mam tałes, jarmułkę, jak będę miał głosić wśród Żydów, jestem zawsze przygotowany. Zawsze. Nawet jestem w stanie udawać Żyda, który mieszkał dwadzieścia lat w Ameryce. Rozumiesz, wszystko umiem z takich rzeczy, jestem w stanie po prostu, wiesz. O, bracie. Rozumiesz, jestem absolutnie w stanie to robić. Żeby głosić do Żydów, żeby dotrzeć tam, tak? Kocham Izrael. Ale nie jestem fanatykiem tego. Rozumiesz, nie mam, nie mam walniętej głowy na tym punkcie. Wiesz, ludzie się bawią, świece zapalają, robią różne tam rzeczy, wiesz. I mówią, wtedy przychodzi Pan, Pan mocniej przychodzi w sobotę niż w piątek. Ja mówię, puknij się w czachę.
Dokładnie.
Puknij się w banie. Jakie w sobotę? Jak to Pan przychodzi od, od piątku od osiemnastej, proszę ciebie, do soboty do osiemnastej najsilniej przychodzi Pan.
W środy, poniedziałki. Poniedziałki
Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Człowieku, no. Nie, ale Bóg mówi przez Izrael. Ja obserwuję. Obserwujcie życie Izraela. Izrael jest jak zegar świata.
Drzewo figowe też chyba.
Dokładnie. On, rozumiesz, on jakby, on, przy, ja się przyglądam na to. Zawsze na naszych grupach wstawienniczych modlimy się o Izrael. Tak? Ale nie jesteśmy ludźmi szarpniętymi, proszę ciebie, żeby, żeby wiesz, teraz będziemy, wiesz, pro, pro, wszyscy jesteśmy prożydowscy, wiesz, nie?
Będziemy się obrzezywać.
Nie, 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 nie. Można się w to pobawić, takie klubce zrobić, nie ma problemu, nie? E, Bóg mówi przez ruchy społeczno-polityczne, przyglądajmy się też temu. On mówi. On mówi przez te rzeczy też. Przez, przez to, co się dzieje. Bóg mówi przez słowa ludzi ze świata często. Musisz też to zrozumieć. Myślisz, że jak ktoś nie ma Ducha Świętego, to nie może Pan Bóg przez niego powiedzieć? Bóg może. Bóg przez osła przemówił kiedyś, tak?
Tak.
A więc może powiedzieć przez człowieka ze świata. Szczególnie przez osoby, które są na, o, o, utalentowane. Pamiętajcie, wszystkie talenty pochodzą od Boga. Nie ma talentów nie od Boga. Tylko talenty, które są u, u ludzi nieodrodzonych z Bożego Ducha, one y, w żaden sposób nie są prawidłowo wykorzystywane.
Rozumiecie? Ale wszystkie talenty pochodzą od Boga. Na przykład, jeżeli ja rozmawiam o sprawach e, jakiejś wagi z prawnikiem i on do mnie mówi z perspektywy talentu prawniczego, tak? Bardzo często jest tak, że mówi do mnie przez to Bóg. Ja słucham tego uważnie. Ja tego słucham uważnie. Naprawdę. Jeżeli ktoś jest świetnym ślusarzem, tak? Ja słucham, co do mnie mówi ślusarz. Naprawdę. Kiedyś po prostu człowiek, który, który znał się na metalurgii, powiedział do mnie taką rzecz ciekawą. Na mojej maszynie, na której dokonywałem tłoczeń różnych, wyrosła roślinka na metalu. Opowiada mi historię, a ja w ogóle wiem, że objawienie pańskie zaczyna płynąć, nie? Gładki metal, tokarka. I on mówi do mnie, wyrosła roślinka. Jak mówię, ta roślinka wyrosła? On mówi, wiesz co, okazało się, że dostała się, dostało się minimum ziemi. Jakaś drobinka ziemi i drobniutkie ziarenko padło akurat na tą ziemię, a wokół goły metal. I odrobina wody trafiła właśnie w to miejsce i wyrosła roślinka. I zaczyna Bóg do mnie mówić, wiesz, tak mogę na suchej ziemi wzbudzić moje rzeczy. Nie bój się wchodzić na miejsce, na którym nie ma nic, bo ja potrafię to zrobić, nie? A więc Bóg mówi, również przez ludzi ze świata. Musimy słuchać. Być cały czas czujni duchowo. I Bóg mówi przez przyrodę. Przyglądajmy się temu. Bóg mówi przez, przez rzeczy, które się dzieją w przyrodzie. Nie polega to na tym, że właśnie gdzieś uderza tsunami, a Bóg do ciebie mówi, o to uwolniłem mój sąd. Nie. To nie tak, ale Bóg mówi. Ale to wszystko jest te małe dziesięć procent. dziewięćdziesiąt procent jest to wewnętrzne przekonanie. Amen? Wewnętrzne przekonanie.